Janik, w pierwszej rundzie w zasadzie zakończyłeś pojedynek, coś niemieccy bokserzy dzisiaj się nie popisują.
Szczerze powiedziawszy, to uważam, że tacy przeciwnicy to jest żenada, bo tak naprawdę no jeżeli przeciwnik jest trafiony kilka razy mocniej w pierwszej rundzie i nie wychodzi do drugiej, no to myślę, że po prostu nie ma jaj. No wiadomo, że jak się przyjeżdża na gale organizowane przez jakieś tam grupy przeciwnika, no to trzeba się z tym liczyć, że jedzie się na pożarcie, no ale myślę, że jeżeli ktoś ma duszę wojownika, to walczy do końca, nie poddaje się. Tak, a tutaj to, co dzisiaj widzieliśmy, no to ja jestem ogólnie załamany. Na początku nie wyczułem troszeczkę dystansu. Pierwsza część, nie wiem, może pierwsza minuta, czy tam pół minuty badałem. Wiedziałem, że to jest przeciwnik, który ma dobry rekord, co prawda wiekowy, dawno nie boksował, ale boksował z Riddickiem Majem na przykład po 10 rundach przegrał na punkty, także wiedziałem, że na pewno ma pojęcie bokserskie. No i chciałem zobaczyć, co on pokaże. Tak jak mówię, na początku nie złapałem dystansu, już później w dalszej części rundy czułem się świetnie, kilkukrotnie mocno skontrowałem i tak jak mówiłem trenerowi pod koniec rundy, bo trener właśnie zwracał mi uwagę, że podejść bliżej nogami, to mówiłem, że już mam ten rytm, że będzie dobrze. No ale jak widzieliśmy, nie no, ja jestem załamany, dla mnie to jest żenada, jeżeli mam boksować z takimi przeciwnikami, no to nie oszukujmy się, no ale to kariera wydłuży się, jeżeli mam do czegoś coś osiągnąć i do czegoś dojść, no to nie wiem, naprawdę ciężko trenujemy, sparujemy. Takie przygotowania do ośmiorundowej walki są naprawdę bardzo ciężkie, a tutaj wychodzę i boksuję tak naprawdę 3 minuty, no to się mija z celem.
No właśnie, można odnieść wrażenie, że więcej skorzystałeś na przygotowaniach niż na samej walce.
Tak, bo naprawdę większość sparingów, może to ostatnie było już troszeczkę luźniejsze, ale osparowaliśmy po 8 rund i to z Pawłem, z Tomkiem. No same przygotowania są naprawdę bardzo ciężkie. Mogę powiedzieć, że nawet mocniej tutaj trenujemy niż w grupie u Sauerlanda i te przygotowania na pewno dużo mi dają. Dobrze się czuję, bo w ringu, tylko że ja lubię z rundy na rundę się rozkręcam i zawsze te pierwsze rundy w amatorstwie było to samo, nie były takie po prostu, że tak powiem, dobre jak te końcowe i ja lubię się po prostu rozgrzewać podczas walki i rozkręcać z rundy na rundę.
Wiele osób twierdzi, że po powrocie do Polski rozwijasz się, boksujesz lepiej niż boksowałeś w Niemczech.
Nie chcę być nudny i monotonny, ale jednak na pewno migdałki mają to, że usunąłem je, mają duże znaczenie. No i jednak to, że mam naprawdę świetnego trenera Fiodora Łapina, który Przede wszystkim wytyka mi i pracujemy nad tym, żeby poprawiać te błędy, które wynikają z mojej kariery amatorskiej. Tak jak mówiłem, jak kilka lat trenowałem wyłącznie z bratem w Jeleniej Górze, no i gdzieś tam oczywiście jeździłem na obozy zgrupowania gdzieś kadry, ale jednak jak byłem w domu, to cały czas trenowałem sam, tylko z bratem. No i nie miałem trenera, który by mi wytykał jakieś tam błędy techniczne, a jak ktoś się interesuje boksem, to wie, że boks to jest naprawdę bardzo techniczny sport. Ja trenuję ponad 10 lat i cały czas się uczę i wiem dopiero, ile rzeczy jeszcze nie wiem i ile rzeczy jeszcze muszę się nauczyć i ile rzeczy poprawić.
Do tej pory dużo boksowałeś za granicą, wróciłeś teraz do Polski. Co powiesz o atmosferze polskich gal?
No, tak, na 15 walk dopiero 3 stoczyłem w Polsce, no atmosfera jest po prostu świetna. Tak jak mnie tutaj ludzie dzisiaj przyjęli, czy w Kętrzynie, no to czy w Lublinie też było fajnie, ale to jest po prostu nie do opisania. No, wiadomo, że jak się boksuje gdzieś na wyjeździe na innych galach, jak na przykład boksowałem ostatnio w Kanadzie, no to wygwizdali mnie i czułem się jak na Rocky, tak jak to powtarzałem, bo boksowałem akurat z miejscowym Kanadyjczykiem. W Polsce ja jestem bardzo witany ciepło, gorąco, co dodaje jakieś tam otuchy i na pewno takiej odpowiedzialności, żeby nie zawieść kibiców, żeby się pokazać z jak najlepszej strony.
Dziękujemy, życzymy mocniejszych rywali.
Dziękuję bardzo, no mam nadzieję. To może życzenie do promotora.